Studio D T S, witam serdecznie, witam naszego gościa po drugiej stronie w swoim gabinecie, Jadwiga Gorczyca-Malina, dyplomowany protetyk słuchu i kierownik gabinetu Amplifon w Nowym Sączu. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Gdybym chciał troszkę tak sobie zażartować, to zapytałbym, czy dobrze się słyszymy?
Bardzo dobrze.
Proszę mi powiedzieć, problem niedosłuchu, nie chcę powiedzieć całkowitego niesłyszenia, a to zjawisko powszechne w naszym społeczeństwie?
No właśnie, niestety tak. Słuch jest jednym z najważniejszych naszych zmysłów i zdolność słyszenia jest esencją procesu porozumiewania się i stanowi podstawę prawidłowych relacji z otoczeniem. Swobodne rozumienie mowy jest niezbędne do codziennego funkcjonowania w domu, podczas rozmów telefonicznych, w pracy, oglądania telewizji i ma wpływ na nasze bezpieczeństwo. Niedosłuch natomiast poważnie zaburza proces komunikacji, powoduje obniżenie samooceny i poczucia własnej wartości. Starając się ukryć swoje trudności, osoby niesłyszące stopniowo izolują się i zamykają w sobie, gdyż jednym z objawów niedosłuchu są niestety trudności w rozumieniu mowy. No, wśród Polaków jest dosyć mała świadomość społeczna w tym temacie. Osoby z niedosłuchem często czują się wykluczone i obawiają się zakładać aparat, bo boją się, że będą postrzegane jako osoby niepełnowartościowe.
Czy, czy, czy mówiąc naj, najprościej, pojawiające się problemy ze słyszeniem powodują u takiej osoby dyskomfort w codziennym funkcjonowaniu? Ona się wycofuje z pewnych sytuacji, z pewnych, nie wiem, dotychczasowych przyzwyczajeń, zachowań, tylko dlatego, że nie może w pełni w nich uczestniczyć?
No, dokładnie tak, ale są tu też problemy innego typu, że osoby pracujące na przykład boją się stygmatyzacji, boją się ubrać aparat, ponieważ obawiają się, że będą podważane ich kompetencje. Na przykład mam takie przykłady, jeśli chodzi o muzyków i lekarzy. Konsekwencją niestety zbyt późnego założenia aparatu mogły, może być właśnie pogłębianie się tej wady i nieodwracalne pogorszenie rozumienia mowy. Nie każdy sobie zdaje sprawę z tych konsekwencji.
Co to znaczy, co to znaczy, że aparat stygmatyzuje? A ubierając aparat czujemy się gorsi, dajemy innym sygnał, a ja jestem, przepraszam, niepełnosprawny?
No właśnie tak niestety jest, bo jest <laughs> właśnie, ponieważ jest bardzo mała ta świadomość społeczna, działa to w obydwie strony. Właśnie osoby pracujące boją się, że będą ich kompetencje podważane. Chociaż jest to bardzo dziwne, dlatego że na przykład teraz bardzo dużo osób nosi okulary i nikt takiej osoby nie uważa za jakąś niepełnosprawną albo niekompetentną. A przecież lata temu pamiętam, kiedy byłam mała, młodzież i dzieci nie chciały nosić okularów, dlatego właśnie, że przez społeczeństwo były naznaczane, były wyśmiewane jako okularnicy. Więc po prostu potrzeba cały czas jednak tej, tej, tą świadomość społeczną jakby budować i uświadamiać, czym jest niedosłuch i jakby spojrzeć na ten problem zupełnie inaczej, prawda?
Dobrze, za, za, zauważam u siebie przykładowo problem ze słuchem, a co powinienem e, zrobić? I ten wspomniany aparat, czyli a, ja rozumiem taki ostatni element e, ca, ca, całego procesu, a to jest sprawa nieodwracalna, czy kiedy pojawią się problemy ze słuchem, a to pewne procesy są jeszcze a, uleczalne, odwracalne i tak dalej.
Niedosłuchy są różnego typu i oczywiście są niedosłuchy, które nadają się do leczenia i, i, są, i można je leczyć farmakologicznie, ale są niedosłuchy, których nie da się wyleczyć i konsekwencją tego jest po prostu, żeby sobie pomóc, jest założenie aparatu. Najważniejszą rzeczą jest, kiedy takie objawy jak, jak na przykład podgłaśnianie telewizora, radia, albo kłopoty ze zrozumieniem słów i prośby o powtarzanie, albo wrażenie, że ktoś mówi niewyraźnie, albo za cicho jest ciągle. Jeżeli osoba ym, czuje, że coś takiego się dzieje lub coś takiego się dzieje jakby w jej otoczeniu, może wśród bliskich, powinna ym, po prostu natychmiast udać się do protetyka i zrobić badanie słuchu. Badanie słuchu bardzo dużo rzeczy nam obrazuje, pokazuje, czy jest niedosłuch, jeśli jest, to jakiego typu, no i wtedy trzeba się udać do laryngologa. No i właśnie laryngolog tam decyduje, bo jeśli są to niedosłuchy, które można farmakologicznie leczyć, to to się po prostu robi.
Kto jest najczęściej, tak?
Na pewno, mhm, przepraszam.
Kto jest najczęściej?
Najważniejsze to, żeby po prostu nie udawać, że nic się nie dzieje i nie przeciągać tego w nieskończoność.
Kto jest najczęściej narażony na problemy, no nie chcę powiedzieć na utratę słuchu, ale na problemy czy na pogorszenie jakości słuchu?
Obecnie w ogóle się szacuje, że ponad sześć milionów Polaków ma problemy ze słuchem. Jest to dosyć znacząca liczba osób. Najczęściej w ogóle są to osoby po sześćdziesiątym roku życia, więc jakby tutaj ta profilaktyka tych badań słuchu powinna już być około pięćdziesiątego roku życia. Każdy profilaktycznie powinien przebadać swój słuch, żeby wiedzieć, jaka jest jego kondycja. Proszę sobie wyobrazić, że Światowa Organizacja Zdrowia, właśnie wczoraj czytałam taki artykuł, że biją na alarm, bo oni robią te wszystkie badania i napisali, że za około dwadzieścia pięć lat już co czwarta osoba będzie miała niedosłuch. Więc jest to naprawdę duża skala tego problemu. No, niepokojące jest jednak to, że jedynie co piąta osoba z niedosłuchem nosi aparat słuchowy. Proszę pamiętać, że z powodu niedosłuchu nie tylko cierpi osoba, która nie dosłyszy, ale też osoby, znaczy pozostali domownicy albo osoby, które gdzieś są w kręgu takiej osoby, gdyż oni są na przykład zmuszeni do bardzo głośnego mówienia, wielokrotnego powtarzania, słuchania bardzo głośno telewizora z tą osobą, która nie dosłyszy. Więc to też czasem prowadzi do różnych napięć w rodzinie. No a przecież aparaty słuchowe pozwalają nas na, na tą skuteczną komunikację i codzienne porozumiewanie się i nie należy się tego aż tak strasznie obawiać i, i bać.
Tylko dwadzieścia procent osób z niedosłuchem używa, korzysta z aparatów słuchowych. Pozostałe osiemdziesiąt, dla pozostałych osiemdziesięciu to jest kwestia tego, tego wykluczenia społecznego, tego wstydu, a może kwestia ceny takiego sprzętu? Jaki jest główny powód?
To znaczy tak, powiem panu, że raczej jest tu, jest, raczej tutaj jest nie kwestia cen, dlatego że proszę pana, ceny są na każdą kieszeń, dlatego że aparaty są w różnych klasach, są tak samo dofinansowane przez N F Z. Osoby, które mają orzeczenie o stopniu niepełnosprawności, mogą korzystać z następnych dodatkowych dofinansowań. No kwestia jest tej decyzji, trzeba po prostu się z tym zmierzyć. Są różne po prostu właśnie stereotypy myślenia. Ja myślę, że to gdzieś zatrzymuje osoby przed tym pierwszym krokiem.
Nie, nie wstyd...
Żeby...
Nie, nie, wsty-, nie wstydzimy się używać na co dzień a, słuchawek, które łączą a, nas z naszym smartfonem, to może nie wstydźmy się a, używać również aparatów słuchowych, które troszkę te słuchawki przypominają.
To są teraz bardzo małe, dyskretne urządzenia.
Mała, wielka pomoc. Są to bardzo zaawansowane technologie. Proszę, to są małe, w zasadzie malusieńkie komputery, które są dostosowane do osobistych preferencji i stylu życia. Mogą współpracować właśnie bezprzewodowo z telewizorem, ze smartfonem. Można nimi sterować za pomocą aplikacji w telefonie. No naprawdę to są świetne urządzenia, naśladują akustykę ucha rzeczywistego, przez co też te wrażenia słuchowe są bardzo naturalne i mowa jest bardzo wyraźna. No po prostu zapraszamy wszystkich, żeby się nie bali i żeby naprawdę zrobili ten pierwszy krok. Zapraszamy na Grodzką pięć.
Jadwiga Gorczyca-Malina, protetyk słuchu, kierownik gabinetu Amplifon w Nowym Sączu. E, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję. Do zobaczenia. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy.